Cześć, z tej strony Textir i dzisiaj kontynuujemy z portalem <clears throat> serię. No, no więc tu yy, te dwa portale to akurat są tu z powodu takiego, że testowałem akurat dźwięk. Yy, bo pod ostatnim <laughs> pod ostatnim odcinkiem to no słabo było mnie słychać. Nie powiem mi to bardzo. GLaDOS to mnie, o Boże. Tak mnie zakłócała. Akurat myślałem przez chwilę, że to ja będę ją zakłócał, ale po sprawdzeniu nagrania to okazało się być inaczej. No, a więc kontynuujemy z czternastym testem. Mm. Okej. A więc można dostać w głową cubem, gdzie przelatywałem przez portale, uparzeń z dupska. No oraz też wody nie można pić z tych... Jak to się nazywały te? W cholerę nie wiem. Nie wiem, zasobniki z wodą. <laughs> O co chodzi? Więc to nam otwiera drzwi. What? Przecież to jest biała. No dobra. Nie, bo... Nie, tutaj będzie koniec testu, więc... Okej. Cóż, wejdę po schodach. Mm. A, dobra. Czy tutaj będę miał wyskoczyć? Tam to nie wiem, jak się dostanę, albo wiem. <clears throat> I o nie. Dobra, o jest. Dobra, udało się. Okej. Poszło dość dobrze. <clears throat> Hmm. Dobra. A jednak nie. Nie jest trochę inny materiał. I tak wydaje mi się, no taki dość biały. Mm. Okej. <clears throat> Nie, dobra, czyli tak rozumiem, co trzeba zrobić. Trzeba zaprowadzić tą kulę magnetyczną do tamtego cuśka, co ją tam se przekąsi.
I dobrze trafiłem? Chwila. Nie, nie mówcie. No dobra.
Very, very good. The complimentary victory lift has been activated in the main chamber.
Przez chwilę już się bałem, że w ogóle zły portal postawiłem. Bezpłatną <laughs> windę zwycięstwa. To ładnie. Kurde. Wiem też, że w windzie dało się jakoś to zliczać te efekty. To by w ogóle było zupełnie takie całe zesrane. Czy nie tak zesrane, no ale
The Enrichment Center is committed to the well-being of all participants.
Skybox dałoby się zobaczyć.
Cake and brief counseling will be available at the conclusion of the test. Thank you for helping us help you help us all.
Okej.
Vital testing apparatus destroyed.
A więc... A, mam przez to przelecieć, czyli... Czyli muszę zrobić tak, tak. Okej. Dobra, to się udało.
Vital testing apparatus destroyed.
Nie wiem, wszystkich kamer na pewno nie zniszczę, bo jestem pewien, że ominąłem niektóre.
Vital testing apparatus destroyed.
Na początku... A, myślałem, że tu będzie jakieś przejście, ale... No nie ma. A what? Ale jak ja mam to... Jak mam to niby... A, dobra. Zdupiło się, nie. Okej. Dobra, to było proste. Co to się dzieje? Hmm. Dobra. A to... To, to nie wiem, po co jest. O mój Boże. Pewno jak pierwszy raz się w portala grało, to to się od razu zrobiło.
Vital testing apparatus destroyed.
O Jezu. A, co ja mam tu? A, dobra. Bo tak to nie mogę, czyli... Wait, wait, what? Nie, bo na pewno... Nie, ja się chyba muszę to rozpędzić, no ale... Jaki to by sens miał? Nie, czy to da mi wystarczająco momentum, aby doskoczyć tam? Da! I zły portal postawiłem.
Okej. Nie, dobra, ale wiem już, co zrobić. Czyli muszę tak i tak. God damn it. <clears throat> Tutaj, tu. Pip, siup, badabum. I o, jest, zapomniałem. Ej, no już, ale... Nie. I mi się nie chce wiedzieć, że akurat z czymś takim będę miał problemy. Pomarańczowy, no. No, okej. Okej, dobra. Jasne. Czy tak ta gra chce się, kurde, ze mną bawić? Zajebiście. No ej, no ale... Ej. Ale czym akurat z tym <laughs> mam problemy? Jest, dobra, udało się. O Jezu. O, czy ja aż muszę się, muszę się napić. O Jezu. Dobra. Muszę przyznać, bardzo mnie e, zmęczyło to. Tak. Po prostu naprawdę bardzo, cholernie bardzo. Czy to będzie jeździło samo? Nie, to muszę włączyć. Tutaj muszę zaprowadzić tę kulę. Mm-hmm. I guess. Tak to zrobię. Dobra, i będę miał od razu portal usunąć. I... Dobra, trafiło. Przez chwilę myślałem, że nie trafi już. Tak się zapowiadało. Da się tak? Da się. Tylko trzeba umieć. O Boże, teraz znowu czekać muszę na to. Hmm. Dobra. Trochę to potrwa. No widzę, przez cały czas trwania tego będę... Oj. Oj. A. O, dobra. Okej. Z- zupełnie zapomniałem, że trzeba to było tam zrobić. Czas, kiedy ostatnio grałem w portala.
Vital testing apparatus destroyed.
Mm, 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 mm.
Okej, czyli... Dobra. Czyli tam kładę portal i tu. No szybciej no. O, naprawdę. Co za chamstwo. O! Dobra, ale to nadal, nadal to było, dobra.
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science Self-Esteem Fund for Girls? It's true.
What? Eee. Okej. Dobra. <clears throat> Jak to... Jak to się robiło, że to tak się bugowało zupełnie? Ja nie wiem, no. Kurde.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable.
O Jezu, chwila. O nie!
It has been replaced with a live fire course designed for military androids. The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
Dla wojskowych androidów? A, dobra. O! Turety tu będą.
Vital testing apparatus destroyed.
Okej, dobrze, to pozwól, że ciebie, kolego, podniosę. I...
Hello.
Okej, dobra. Ty mnie tam obraniaj. Nie to było już głupio, bym mnie zabił.
Here. I hate you.
O Jezu.
Activated. Put me down. Malfunctioning.
Nie!
I don't Are you still there?
Ja, ja muszę, kurde, kontrolować nad sobą.
Are
Bo ja normalnie ja nie wiem. Ja za bardzo się bawię z nimi.
There you are.
Uuu. To zgaduję, że... Jo. Tia to jest jedna z kryjówek Ratmana. Postać, która jest tam mitem w fabule portala. The cake is a lie. A.
Jaki? Mm, co tu mamy? Mleczko. Jest milk. To jest najbardziej prostokątne to naprawdę. Najbardziej prostokątne opakowanie po mleko, jakie widziałem w grach. Jeśli tak patrzy z tej strony. A pakiet. Tak widzę, to nic tutaj wielkiego nie ma. Dobra.
Activated. Searching.
What? Oh. Oh, oh, oh. Oh, stop it.
Target lost. Input error.
Znaczy, ja to już chyba mogę normalnie. Okej, mogę.
Malfunction.
Przez chwilę już myślałem, że mnie zaatakuje. Eee, mhm. O.
No hard feeling. No hard feeling.
Dobra. Tutaj się już chamsko przepchnąłem przez nich. Dobra, tu.
Input error. One. Deploying. Hey.
Dobra.
I don't blame you.
Tutaj też bez żadnych problemów to poszło.
Malfunction.
Vital testing apparatus destroyed.
Dobra.
Hello.
Well done, Android.
O nie.
The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
<laughs> Ja nie chcę. Okej. A więc piekło dla androidów jest prawdziwym miejscem. Jest niebo dla androidów? Oj. Poczułem właśnie ciężar na sercu. Mm. Hmm. Kurde. Chcę tu dalej. O nie. Nie, no ja nie wierzę.
The vital apparatus vent will deliver a weighted companion cube in three, Two, one.
Kamera, której nie da się zniszczyć. O mój Boże.
This weighted companion cube will accompany you through the test chamber.
O!
Please take care of it.
Opiekuj się ją. O mój Boże. This is beautiful. O Boże, aż mi się przypominają pierwsze te... Pierwszy raz, kiedy przychodziłem ten moment. Ja zupełnie nie wiedziałem, co robić i w ogóle nie pomyślałem o tym, że można wziąć po prostu Companion Cube'a i się nim podsadzić. To jest dopiero prawdziwa przyjaźń. Nie, ale fajne to właśnie jest. Dla odmiany i na doświadczenie takie.
The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations. The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak.
No cóż. A chwila, te oba te wystrzeliwują. To co ja mam? E, what? Dobrze, ty tutaj chodź. Mm, dobra, czyli tu mi się na skosie położyć. Bo jak tak położę, to wątpię, aby... To to oczywiste, że nie da, ale mogę tak położyć. Portal. Teraz dać tu. I to powinno chyba zadziałać.
Vital testing apparatus destroyed.
Dobra. A więc to uruchomiło tutaj platformę. Tam będzie końcówka już.
Vital testing apparatus destroyed.
Ciebie się tu pozbędę. Tam widzę kolejna kryjówka Ratmana. Hmm, wolałbym zrobić już portal dla tej drugiej kuli magnetycznej. Bo tam później, kurde, nie chcę się wracać. <clears throat> Dobra. O, fuck. Dobra. Jeszcze bym się udupił. Też nie zdziwiłoby mnie to, jakbym się nie skapnął. <laughs> Kurde. Mm. Okej. O, ja pamiętam, że z tym chyba problem miałem. Co my tu mamy? Czy ja chcę to robić?
Gdzie są zdjęcia pamiątkowe przyjaciół. Kurde. Co tu? A. Dobra, czyli to muszę Companion Cube'em to w-, jakoś wycelować w to. Nie, czyli tam to...
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube cannot speak.
Dobra, udało się. Czyli ta druga kula magnetyczna nie będzie potrzebna?
In the event that the weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
Ej, no ale czemu? Um, dobra. I get it. Czyli ty pójdziesz o tutaj, a ja tu. <clears throat> A, teraz... Nie jest ten portal postawiony, tak? Jest. Dobra. Nie, no to dobrze nawet to poszło. <clears throat> Okej. To teraz jeszcze tu będę chciał wejść. Co my tu mamy? <laughs> O, what? Już dwadzieścia minut? Boże ty. She's watching you. Ty ładnie. Okej. No to szybko ten odcinek minął. Dobra. Jak... Nie, tak się wychodzi. Nie, dobra, już to tutaj skończymy. Jezu, jaki to bajzel w ogóle. Już, już nawet coś mi to przypomina. Eee, tylko że fasoli tam nie było, kurde. Beans. Dobra. Więc to było na tyle dzisiaj. W kolejnym odcinku... Nie, o tak. Tak jednak. W poprzednim, w pierwszym odcinku z portala przesadziłem, jednak to nie będą po prostu trzy odcinki. Cztery tak bardziej. Nothing. Dobra. Nie, dobra. To to na tyle dzisiaj. Na razie żegnajcie i widzimy się w następnym odcinku z portala. Trzymajcie się.